Film zawiera spoilery do wszystkich odcinków serialu Primal. Ta recenzja to remake i w pewnym sensie również reboot oraz sequel mojej oryginalnej recenzji Primal, ponieważ kiedyś już zrobiłem recenzję tego serialu, ale była to recenzja tylko pierwszych 5 odcinków, a to jest recenzja całego pierwszego sezonu. Aczkolwiek w tej recenzji powtórzę wszystko, co powiedziałem w oryginalnej recenzji, tak więc nic nie straciliście. Ogólnie za Primal odpowiada Genndy Tartakovsky, czyli Bóg, jeśli chodzi o tworzenie świetnych kreskówek oraz filmów. Znany głównie z Samuraja Jacka oraz trylogii Hotel Transylwania. Bardzo dobry reżyser oraz mistrz visual storytellingu, czyli opowiadania historii bez słów. W sumie opisałbym go jednym prostym słowem. Geniusz. Po prostu geniusz. Primal opowiada o jaskiniowcu o imieniu Spear, który stracił rodzinę i zaprzyjaźnił się z samicą T-Rexa o imieniu Fang, która również straciła rodzinę. Razem muszą walczyć o przetrwanie w świecie pełnym zagrożeń. Co prawda w prawdziwym życiu dinozaury wyginęły na długo przed tym, jak pojawili się ludzie, ale umówmy się, nie wszystko zawsze musi być realistyczne. Fabuła jest prosta, ale jednocześnie wciągająca, a sam świat, w którym dzieje się Primal, jest rozbudowany. Mamy w nim dinozaury, małpoludy, wiedźmy, zombie, a nawet nietoperze wielkości słonia. Animacja jest po prostu przecudowna. Każda scena jest tak ładnie narysowana, że można ją ustawić jako tło pulpitu. Wszelkie ruchy stworzeń wyglądają realistycznie i epicko. Po prostu wszystko rusza się jak prawdziwe. Również samo zachowanie zwierząt jest zbliżone do tego, jak zachowywałyby się w prawdziwym życiu. Lubię to, że Spear nie zabija zwierząt tak po prostu. Zabija tylko stworzenia, które go atakują, a kiedy zabija stworzenia dla pożywienia, to widać, że je szanuje. To nie jest tak, że je po prostu zabija dla przyjemności, tylko widzimy, że on je zabija, bo musi jeść. A nie tak jak w dzisiejszych czasach niektórzy ludzie zabijają zwierzęta tak po prostu. Jeśli chodzi o walki, to są one świetne. Choreografia jest bardzo dobra. Często widzimy świeże oraz unikalne sposoby, w które Spear i Fang zabijają przeciwników. No i walki są również bardzo satysfakcjonujące. Primal ma również dużo plot twistów oraz scen, które są po prostu niespodziewane. Wydaje się, że coś się zaraz wydarzy, a tak naprawdę dzieje się coś zupełnie innego. W serialu mamy kilka nieprawidłowości, powiedzmy, na przykład mamy gigantycznego pająka, który strzela siecią z paszczy, a nie z dół z odwłoka. Ale tak jak już powiedziałem, nie wszystko musi być w 100% realistyczne i dokładne. W serialu mamy również kilka nawiązań, na przykład do Parku Jurajskiego, Hotelu Transylwanii i prawdopodobnie nawet Godzilli. Serial ogólnie ma poważny ton, aczkolwiek jeśli zdarzy się jakaś zabawna scena, to jest ona bardzo zabawna. Co prawda jeden z odcinków został wydany przedwcześnie i przez pewien czas nie do końca było wiadomo, w jakiej kolejności powinno się oglądać odcinki, ale teraz już wszystko jest jasne. Ogólnie Mówiąc o plot twistach, to naprawdę chyba największy plot twist ma odcinek zatytułowany River of Snakes. Rzeka węży. Słysząc ten tytuł, pewnie myślicie sobie, że to jakaś metafora i po prostu w tym odcinku będzie dużo węży, które pełzają i jest ich tak dużo, że przypominają rzekę. Albo że po prostu będzie w tym odcinku rzeka, w której będą węże. Ale nie. Tak naprawdę tytuł jest jeszcze bardziej dosłowny. Moim ulubionym odcinkiem jest zdecydowanie odcinek Plague of Madness, ponieważ roślinożerne dinozaury w głównej mierze przedstawione są po prostu jako pokarm dla drapieżników, a tutaj główną rolę odgrywa właśnie dinozaur roślinożerny. I w dodatku jest bardziej niebezpieczny niż mięsożerne dinozaury. Tak szczerze to wszystkie odcinki, może poza jednym, są na dobrą sprawę perfekcyjne. Jedyny odcinek, w którym czegoś brakuje, to Scent of Prey, co nie zmienia faktu, że ten odcinek wciąż jest dobry. Ale oryginalnie mógł być dużo lepszy, ponieważ w tym odcinku pojawiają się sępy, które mają teoretycznie stanowić zagrożenie dla Fang, która jest ledwo żywa. Aczkolwiek one nie mają z nią żadnej interakcji i nawet się do niej nie zbliżają przez cały odcinek. Oryginalnie miała być scena, gdzie próbują ją zjeść i Spear zabija jednego z nich. Również miała być scena, gdzie Spear miesza błoto z liśćmi, żeby pokryć nim rany Fang. Gdyby te sceny były zachowane, to ten odcinek byłby o wiele lepszy. Również te dzikie psy w tym odcinku nie zostały w pełni wykorzystane. Ja rozumiem, że to są padlinożercy, aczkolwiek jak coś jest ledwo żywe, to padlinożercy też to atakują. Myślę, że byłoby ciekawie zobaczyć, jak próbują zaatakować Fang i na przykład wykopują dziury i próbują wejść do jaskini, w której się znajduje. Ale ogólnie muszę dać temu odcinkowi plus za to, że pokazuje, że istnieją różni padlinożercy w różnych rozmiarach. I również pod koniec mamy jeden z najlepszych plot twistów w całym serialu, no bo Spear używa pewnej rzeczy jako broni, no i to jest po prostu genialne. Nie będę mówił, o co chodzi, bo to jest jeden z najlepszych plot twistów w tym serialu i tego akurat wam nie będę spoilerował. Ostatni odcinek kończy się na cliffhangerze. Swoją drogą, ten odcinek prawdopodobnie był zainspirowany przez film 10 tysięcy lat przed naszą erą. To jest naprawdę bardzo niedoceniany film. I właśnie w tym ostatnim odcinku mamy teaser złoczyńcy następnego sezonu. Prawdopodobnie będzie to jakiś król skorpionów czy coś w tym rodzaju, no bo w końcu odcinek nazywa się Niewolnik Skorpiona. I tak szczerze mam nadzieję, że ten gość będzie miał gigantycznego skorpiona jako pupilka. Byłoby bardzo fajnie, bo wbrew pozorom ja lubię skorpiony, ale tylko te dorosłe, nie takie małe dzieciaczki skorpiony. Prosiliście mnie, żebym przedstawił jakąś moją teorię dotyczącą Miry, no i tak szczerze wymyśliłem jedną teorię. Ja myślę, że ona mogła zostać wybrana przez króla skorpionów jako żona. Pomyślmy logicznie. Ona wydaje się być całkiem ważna, no bo w końcu ludzie przypłynęli po nią aż tutaj. Przebyli taką długą drogę, żeby ją odzyskać. Mimo iż mogli ją po prostu zignorować. Pewnie mają tysiące niewolników, więc nie powinni się przejmować, że jedna osoba uciekła. Mogli ją po prostu zabić, gdyby sprawiała problemy, ale tego nie zrobili. Mira wydaje się być ważna i właśnie dlatego myślę, że król skorpionów mógł ją wybrać jako swoją żonę. Oczywiście wbrew jej woli, dlatego próbowała uciec.
Poczekamy, zobaczymy, może ta teoria się potwierdzi. Ogólnie również widziałem, jak jakaś osoba pisze, że chciałaby zobaczyć, jak Spear oraz Fang muszą walczyć na arenie. Spear musiałby walczyć z innymi ludźmi na pięści, a Fang walczyłaby ze stworzeniami z pierwszego sezonu. Czerwonym T-Rexem, dużym nietoperzem i pewnie jeszcze kilkoma innymi. Oczywiście zarówno Spear, jak i Fang by wygrali i potem musieliby walczyć ze sobą, no ale oczywiście są przyjaciółmi, dlatego by ze sobą nie walczyli. Osobiście bardzo chciałbym coś takiego zobaczyć. Pozostaje czekać na sezon drugi. Miejmy nadzieję, że w tym roku dostaniemy jakiś teaser. Ogólnie Primal jest jak Helluva Boss. Można się przyczepić do kilku rzeczy, ale odcinki są tak dobre, że można te wszystkie błędy zignorować. Odcinki są na dobrą sprawę perfekcyjne. To jest nowy standard tego, jak powinny wyglądać kreskówki. Powstał również film Primal, aczkolwiek raczej nie jest to nic wartego uwagi, ponieważ są to po prostu połączone pierwsze cztery odcinki. Polecam obejrzeć Primal, jest to naprawdę świetny serial. Szczerze mam nadzieję, że kiedyś zrobią grę.